Witam Państwa w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret dnia 2 czerwca 2023 roku. Dzisiejszy portret omawiam na podstawie najbardziej chyba popularnej talii Universal Waite Tarot. I cóż pokazuje nam ta talia, co mówią karty dzisiejszego portretu dnia o tym, jakie energie będą nami kierować, jak warto je dla siebie wykorzystać, co robić, a czego nie robić. I oprócz kart tarotowego portretu dnia towarzyszą nam dwie karty dopowiadające stali rozpoznania wewnętrznego, czyli karta nieświadomości, bezwartościowość i karta uzdrawiania, przewodnictwo. Tak jak powiedziałam, karty te pokazują nam zarówno zagrożenia, jak i nasz potencjał dzisiejszy. I zaczynamy dzień w karcie arcykapłanki. Arcykapłanka jest to karta pokazująca taką osobę będącą naturalnym autorytetem. Być może to matka, być może jakaś inna osoba z otoczenia, może być nauczycielką, ale też może być wścibską sąsiadką, obgadującą, mało życzliwą. Jeżeli jest to matka, to jest to matka taka bardzo zasadnicza, bardzo, no może być taka trochę sztywna, przestrzegająca, tak jak powiedziałam, w taki stanowczy sposób zasad, czyli matka mało kochająca, mało okazująca ciepła. I cóż robi połączenie tych dwóch kart, karty kochanków i karty arcykapłanki? No, mamy z połączenia tych dwóch kart kartę siły na pozycji czwartej, dlatego przy tutaj towarzyszeniu karty bezwartościowość warto uważać, żeby właśnie gadanie jakiejś kobiety, czy w ogóle nieżyczliwej osoby, bo oczywiście pod postacią karty arcykapłanki ukrywają się energie, ale no, niekoniecznie musi być to kobieta, niekoniecznie właśnie musi to być matka czy nauczycielka. Po prostu karta może pokazywać jakąś osobę, która będzie nam chciała udowodnić, że jesteśmy mało wartościowi, mało znaczymy. Taką osobę, przy której poczujemy się jak dziecko besztane przez rodziców. Uważam, że karta ta jest w ogóle genialna. Jest jedną z najpiękniejszych kart tej talii, bo w obrazowy sposób no, pokazuje istotę rzeczy. Czujemy się wobec innych ludzi tak jak dziecko przy zajętych sobą, pogrążonych w kłótni rodzicach. Czujemy się jak ktoś mały, w zasadzie jak nikt, bo przecież te osoby zajęte sobą nas nie dostrzegają, a my mamy tutaj tylko sprzątać, tak? Dlatego nie powiedziałam chyba, że karta kochanków też mówi właśnie o poczuciu własnej wartości, o takiej miłości własnej, tak? W końcu nie możemy realizować się w związkach, nie możemy zdrowo kochać innych osób, jeżeli nie kochamy samych siebie. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego, czyli zacząć należy od kochania siebie samego czy siebie samej. I po to, żeby siebie pokochać, należy zobaczyć siebie takiego, jakim się jest. Dokładnie takiego no, obnażonego ze wszystkich wyobrażeń, właśnie takiego, jakim się jest, ale też w tych kartach należy pokazać swoją siłę, bo ta siła w nas jest, ta siła nas drzemie i skutecznie odciąć się od cudzych opinii. Po prostu samo przekonanie, wiem kim jestem, wiem jaka jestem, wiem, że to, co o mnie gadają, nie musi być prawdziwe, już pozwala tutaj odnieść sukces, tak? Jest sukcesem naszego myślenia, naszego rozumienia siebie i świata. I właśnie jest tutaj też karta świat, karta świat oznaczająca spełnienie, karta świat oznaczająca pojawienie się zupełnie nowych możliwości, wkroczenie na zupełnie inny poziom, jeżeli oczywiście uda nam się pokonać to poczucie bezwartościowości, przyjąć przewodnictwo, bo karta tutaj przewodnictwo pokazuje właśnie, w jaki sposób można uzdrowić sytuację. I tak jak pisał autor talii rozpoznania wewnętrznego, warto pamiętać w takim momencie, kiedy czujemy się mali, bezwartościowi, że niezależnie od dręczącego nas problemu, jest w naszym otoczeniu ktoś, kto nas potrzebuje. Również wtedy, gdy nie od razu jest to dla nas oczywiste. I kiedy ludzie są pochwyceni w atakowanie samych siebie, obsesyjne myślenie o swoim problemie, jeśli są przez kogoś skrępowani, zawstydzeni, zażenowani, odrętwieni, upokorzeni, oznacza to, że ktoś w ich otoczeniu pilniej niż oni sami potrzebuje pomocy. A jeżeli nakierunkujemy się w tym dniu na innych, jeżeli zrozumiemy, że właśnie mimo naszego kulejącego poczucia własnej wartości możemy pokazać swoją siłę, dając wsparcie innym, odcinając się od tego krytycznego myślenia o sobie. Jest to tylko tak naprawdę myślenie. Tak długo, jak długo nie identyfikujemy się z tym, co o nas mówią, czy jak długo nie identyfikujemy się z tym, jak nasze ego usiłuje nam wypaczyć obraz nas samych, mamy zdrowy ogląd siebie i świata i jest nam po prostu łatwiej w życiu. Dlatego na takie pomysły, że jesteśmy do niczego, jesteśmy niemądrzy, znowu popełniliśmy ten sam błąd życiowy. No właśnie, najlepiej jest znaleźć sobie kogoś do pary, kogoś, dla kogo możemy stać się podporą, komu możemy w tym dniu pomóc osiągnąć sukces, ruszyć w drogę. Pamiętajcie Państwo to, co przed chwilą zaczęłam mówić, ale nie dokończyłam myśli. Jeżeli nie identyfikujemy się z jakimiś złymi czy trudnymi dla nas ocenami, to tak naprawdę one nas nie dotyczą. Jeżeli ktoś mówi o nas na przykład, że jesteśmy grubi, a wiemy, że tak nie jest, to nas to po prostu i zwyczajnie nie boli, tak? Nie boli. Dopiero w momencie, kiedy czujesz się gruby, to niezależnie od tego, ile kilogramów pokazuje waga, będziesz to brać do siebie. Dlatego w tym dniu bardzo dobrze jest tak naprawdę poznać swoje siły, odciąć się od tego wszystkiego, co niesprzyjające, co nie jest prawdziwe. Proszę spojrzeć, postaci na karcie kochanków są nagie, więc symbolizują tą nagą prawdę. Odetnijmy się od tego wszystkiego, co nie jest prawdziwe. Nie jest prawdziwe w naszym myśleniu o sobie samych, ale też i nie jest prawdziwe w tym, co o nas mówią inni, w jaki sposób usiłują zatruć nam ogląd siebie i świata, jak próbują zaburzyć naszą równowagę. Dobrze, widzę, że znowu się rozgadałam, także zmierzam ku końcowi omówienia tego rozkładu. Życzę Państwu oczywiście bardzo miłego dnia 2 czerwca i zapraszam oczywiście na moją stronę www.tarostacja.pl do portretowego samouczka czy do lektury tekstów w rubryce Punkt Widzenia. Życzę raz jeszcze miłego, pogodnego dnia i do usłyszenia.